It's once in a lifetime opportunity today, a virgin shipwreck that nobody else has seen, uh, to be able to rewrite history in a way and prove or disprove theories that have stood for decades now.
Mamy niepowtarzalną okazję. Nikt przed nami nie oglądał tego wraku. Możemy potwierdzić teorie powtarzane od kilkudziesięciu lat. Kapitan Boutwood z krążownika Curacoa przeżył kolizję. Nie pamiętał, czy w ostatniej chwili kazał zmienić kurs.
One of our main aims is to get real close to the rudder section, to be able to put beyond doubt, was the Curacoa standing on or was she taking evasive action?
Chcemy zanurkować przy rufie i stwierdzić ponad wszelką wątpliwość, czy krążownik wykonywał uniki. Jeśli tak, ster powinien być wychylony na jedną z burt. W obu przypadkach krążownik wpadłby na Queen Mary. W ostatnich chwilach najlepiej byłoby płynąć naprzód.
The difficult thing about these sort of depths is the amount of decompression we have to do for every minute you're down there.
Przy tak dużej głębokości największym utrudnieniem jest dekompresja.
We're only talking maybe eight to ten minutes on the wreck itself.
Przy wraku spędzimy najwyżej dziesięć minut, a wynurzanie zajmie cztery i pół godziny.
And this is gonna take us into four and a half hours of decompression. So it's very important that, um, when we decide time's up, we leave the bottom.
Musimy je rozpocząć w odpowiedniej chwili.
Say when, Michael.
Powiedz, kiedy skakać. Nurkowie mają mało czasu, by znaleźć ster i sprawdzić jego ustawienie.
So we made our way directly to the stern, uh, back onto the seabed, and positioned ourselves, avoiding the heavy netting around that area, um, to get a real good up-close look at the rudder.
Podpłynęliśmy do rufy, unikając sieci i ustawiliśmy się tak, żeby dokładnie obejrzeć ster. Wszystko jasne. Ster jest ustawiony prosto.
The Curacoa was standing on. She was not taking evasive action.
H M S Curacoa nie wykonywał uników.
She was standing her ground, hoping that the Queen Mary would take evasive action and, and avoid the collision.
Jego kapitan miał nadzieję, że zrobi to Queen Mary.
It seems that Boutwood was relying on the fact that the Queen Mary would actually give way to Curacoa.
Boutwood sądził, że eskortowany statek ustąpi. O bezpieczeństwo statków powinni zadbać obaj kapitanowie. Jednostki nie powinny się znaleźć na tyle blisko siebie, by mogło dojść do kolizji.